Nie stoi w powietrzu, zdaje ci się.
Czy mówisz, że ma schizy? Kubik ma po prostu schizy. No ile tych pigmenów? No what the fuck? No trafiło mnie to gówno. Ja stąd uciekam, mam was w dupie, pigmeni.
Kubiks, idziesz. Chodź.
Nie, i tak dalej pójdzie, to nam cały dom wykopie.
Dobra, Kubiks, raz. Patrz, czy nie ma nigdzie gastów. I biegiem biegusiem. Czekaj.
One są, ich nawet nie widać, one są zbyt zbugowane na multi.
Serio, to nieźle spowalnia. Czekaj, ja tu zrobię most.
They are so O P. Overpower.
Czemu? O.
Kubik, dzisiaj jeszcze gra, zagramy sobie w League of Legends, co nie?
Tutaj robię most. Za tobą.
A, lawa!
Nie, chwila, tu jest most. Dobra, ho, idziemy na drugą stronę. A nie, to jest wyspa taka.
Ej, wytyfy! Lawa jest zbugowana. Ty, w netherze jest laga, lawa zbugowana.
Jak zbugowana.
Ej, chodź tu. Bo mi leci cały czas. Zatkałem dopływ i mi cały czas leci.
Zawsze tak było. O, nie mogę wylać wody.
Nie, ale ja zatkałem, wiesz, że nalała mi się, nie? I zatkałem źródło.
No, to ci zostanie, ona tak jest zbugowana właśnie.
A. Przecież nie, bo ja się nie bawiłem zbytnio lawą.
Kubiks, ja mam wodę w wiadrze.
No nie.
Co?
Kurczę! Zalało mnie tu w mordę lawą.
Ej, a co wy na to, żeby w morzu lawy zrobić ze szkła taką ten? Wiecie, że pod powierzchnią lawy bazę. To jest w ogóle możliwe?
Jest. Dobra, już się dokopałem do, do morza lawy, wiesz? No wytyfy! Teraz robię w inną stronę.
Gast!